Cześć, dzień dobry. Fajnie, że jesteś. Dzisiaj będzie o poczuciu winy i o wstydzie. Tak naprawdę to potrzebujemy tego wstydu do rozwoju. Potrzebujemy wstydu, żeby wiedzieć, jak chcemy, czy nie chcemy się zachować, tak? Dziecko przychodzi na świat, nie ma wstydu, więc zrobiłoby sobie krzywdę, nie mając wstydu, tak? Wstyd się wykształca około 3. roku życia. Ale chodzi o to, żeby nie zawstydzać swoich dzieci. Miałam ostatnią klientkę na sesji radykalnego wybaczania, która przez całe życie niosła ze sobą takie wielkie poczucie wstydu. Słuchajcie, doszliśmy do tego, że ona w przedszkolu zmoczyła rajtuski i no nie było to wprost tak naprawdę. No być może nawet ta wychowawczyni nie miała złych jakichś intencji. Natomiast przyszła babcia po nią i jakby ta nauczycielka na całe gardło tak przez korytarz powiedziała, a proszę jutro przynieść czyste rajtuski. I jakby ta dziewczyna wiedziała, znaczy czuła, że wszyscy wiedzą, później się na nią patrzą, śmieją się. Zobaczcie też, ile trzeba empatii i ile tutaj nie było tej delikatności, takiego fajnego podejścia, tak pedagogicznego, jak ci nauczyciele kiedyś po prostu nie mieli tej delikatności w sobie i wiedzy, jak jakby obchodzić się z małymi dziećmi, bo czasem może tak się wydawało, tak, że to dziecko przecież nie zwraca uwagi, za bardzo nie kuma, więc nawet jak tam ktoś się zaśmiał, to przecież nic takiego, tak? Co to jest za problem, biorąc pod uwagę, no nie wiem, problemy starszych, dorosłych ludzi. Ale naprawdę dziewczyna jakby niosła to przez wiele, wiele lat i bolało ją to do tego momentu, tak? A słuchajcie, wstyd jest oblepiający. Wstyd, ten toksyczny wstyd jest bardzo uciążliwy w życiu, tak? Bo on dotyka ciebie, on dotyka bezpośrednio ciebie jako osoby. Więc jak możemy coś z tym zrobić, jeśli wierzymy w to, że to jest na stałe, tak? Ja na stałe jestem beznadziejna, ja na stałe jestem zła. To bije w naszą taką pewność siebie, wiarę w siebie, samoakceptację, miłość do siebie, tak? Więc w ogóle takie poczucie wartości, kiedy jest wstyd, on trzyma cię w takich ryzach, tak? Nie odezwiesz się na zebraniu, bo się wstydzisz, że ktoś będzie się śmiał, bo pamiętasz gdzieś jakieś sytuacje, które były bolące, no i nie chcemy wracać do takich właśnie wspomnień, do tych emocji. I to w ogóle jest tak jakby pierwszy krok do tego, żeby zacząć pracować ze wstydem, tak? Czyli pierwsze to w ogóle jakby obserwujesz to, co dzieje się w twoim życiu, że nie podoba ci się to, tak? Jakby coś się dzieje. W ogóle wstyd i poczucie winy jest na samym dole tej całej piramidy emocjonalnej, jest bardzo niziutko, tak? Więc jeśli dzisiaj w Twoim życiu przeszkadza Ci to, że jakby nie potrafisz rozkwitnąć, nie potrafisz chwytać po więcej. Zobacz, zadaj sobie też pytanie, po ile rzeczy nie sięgniesz, na ile rzeczy sobie nie pozwoliłaś, nie pozwoliłeś, z ilu rzeczy zrezygnowałeś, bo był ten wstyd, tak? Bo ja się nie odezwę, bo ja się nie znam na sztuce, bo ja, nie wiem, nie jestem taka ciekawa, bo ja może niedobrze wyglądam, bo może nie pójdę na, nie wiem, na zumbę, bo nie umiem się poruszać, tak? A na zumbie jest świetna zabawa, tak? No chciałabym, ale się wstydzę, tak? Bo co sobie o mnie pomyślą? Bo się nie nadaję, bo jestem za stara, za młoda, za gruba, za chuda, za głupia, za coś tam, z mojego miasteczka, z dużego miasteczka. Więc generalnie ten wstyd, słuchajcie, trzyma nas w takich blokach startowych i nie pozwala nam żyć w pełni. Nie jest to dobre. Zdrowa dawka poczucia wstydu, to, że się wstydzimy, że pewnych rzeczy nie robimy, jest okej. Mówię o tym toksycznym wstydzie, który nie pozwala nam rozwinąć skrzydeł naszego potencjału, który tak naprawdę chowa nas za przeróżnymi maskami, za przeróżnymi mechanizmami obronnymi, tak? Wpycha nas w przeróżne uzależnienia. I każde uzależnienie, nie mówię tylko o alkoholu, każde za dużo, za bardzo jest uzależnieniem, żebyś nie czuł, żebyś nie rozkminiał, żebyś właśnie nie czuł tego wstydu, tak? A pod wstydem może być lęk, może być gniew, różne jeszcze inne emocje. I jeszcze może powiem szybciutko, że taki wstyd, zdrowy wstyd jest taką emocją chwilową, tak? Jest emocją, która jakby przyjdzie i coś Ci mówi, tak jak każda emocja jest informacją, ale wstyd, ten toksyczny, jest bardziej takim permanentnym stanem, który Ciebie dotyczy, Ciebie oblepia. I właśnie to jest jakby ten problem, to jest źródło tego, że co możesz z tym zrobić, jeśli Ty na stałe czujesz się niewartościowa, niegodna, niefajna, nie wiem, ogólnie jesteś złym człowiekiem, gorszym od reszty świata, tak? Inni po prostu są lepsi w tym, w tamtym, a ty nigdy nie będziesz, nie wiem, dość dobra. Zawsze coś, tak? I nawet jak stajesz po prostu na paluszkach i wchodzisz w ten perfekcjonizm, żeby nie czuć wstydu, to zawsze coś, prawda? I zawsze coś po prostu o malutko się wykrzaczy, żeby ten wstyd się pojawił. Więc słuchajcie, co Wam polecam? Przede wszystkim naprawdę, jeśli Wam to przeszkadza, przyjdźcie jakby po pomoc, postarajcie się poszukać pomocy profesjonalnej, bo to zawsze lepiej działa, bo to są emocje, od których my uciekamy. No bo jak boli, no to nie chcemy, tak? Nie chcemy do tego wracać, nie chcemy otwierać tej piwnicy, nie chcemy tego grzebać, w tym grzebać. Natomiast chociażby trener radykalnego wybaczania zobaczy to wszystko, jakby przeanalizujemy razem linię życia, gdzie to się pojawiło, tak? I co to jest za emocja, co się kryje pod tym, tak? I naprawdę nie uciekajmy od tego, bo to, co jest w środku, tak? Co jest w środku, to i tak już jesteś w środku tej Pandory i to i tak ciebie w jakiś sposób niszczy, tak? I tak te emocje, które są gdzieś tam zamotane, tobie nie służą. Więc to, że ty się na to z taką latarką miłości, tak, nie schodzisz do piwnicy, nie chcesz po prostu temu się przyjrzeć, to i tak tobie nie służy, tak? Bo owszem, czasem nie jesteśmy na to gotowi, ale to i tak się odzywa w sytuacjach, w osobach i uprzykrza ci życie, tak? Zobacz, jaka byłabyś wolna, szczęśliwsza, co byś zrobiła, gdybyś nie czuła tego wstydu. Może cofnij się wstecz, z ilu rzeczy zrezygnowałaś, bo czułaś się nie dość dobra, czułaś właśnie, kurczę, no dobra, ja pójdę na tą galę, na to spotkanie, na to przyjęcie gdzieś tam, ale no co ludzie powiedzą, tak? Co oni sobie o mnie pomyślą, ja taka nie za bardzo, tak, z czym do ludzi. I ilu rzeczy teraz możesz żałować? Ilu pięknych rzeczy i przygód zrezygnowałaś, bo pojawiło się to poczucie wstydu. Więc pierwsza rzecz, w ogóle pierwsza rzecz jest taka, okej, przeszkadza mi to, chcę coś z tym zrobić. Potem, jeśli nie możesz na ten moment zwrócić się po profesjonalną pomoc, czy do psychologa, czy do trenera radykalnego wybaczania, gdzie naprawdę mamy fajne narzędzia, bo patrzymy, co pod tym, tak? I co na linii życia, co ci to przypomina. Słuchajcie, takie rzeczy odkopujemy, tak, że nawet kobieta, piękna kobieta nie lubi, tak, komplementów, źle się z tym czuje, tak, bo kiedyś była, no, nawet nie molestowana, tak, przez starszego nauczyciela, ale to było coś, to była ta emocja, do której ona nie chce wracać, nie chce się z tym skonfrontować. I do tych emocji, słuchajcie, wracamy, bo nie uzdrowimy tego, czego nie poczujemy, więc tak naprawdę dzisiaj mężczyźni nie robili niczego złego, po prostu prawili kobiecie, pięknej kobiecie, mojej klientce, komplementy. Natomiast ona jakby stroniła od tego, źle się z tym czuła, czuła się brudna, słuchajcie. I tutaj też jest poczucie winy, tak, że ja strojem mogę komuś coś, nie wiem, wzbudzić, tak, że po prostu no nie, więc golfy, <laughs> długie spódniczki, spodnie, żeby absolutnie niczego swoim zachowaniem nie wzbudzić, tak? Więc tutaj uzdrawiamy te wszystkie rzeczy i to się naprawdę dzieje dosyć szybko.
Trener radykalnego wybaczania jakby widzi Ciebie jako istotę już doskonałą. Więc nawet te wstydy, te nasze bolączki, słuchajcie, bardzo często są bolączkami i wstydami wielkiej rzeszy ludzi, tak? Jakby co druga matka ma w sobie poczucie winy, poczucie wstydu, że nie jest dość dobrą matką, nie jest, że była wczoraj zmęczona, że nie zrobiła dobrego obiadu, że kurczę, nie zrobiła tej pracy domowej, że wiecznie coś, tak? Bardzo ciśniemy tą perfekcyjność i trzymamy w sobie i poczucie winy, i poczucie wstydu, mimo że naprawdę dajemy z siebie dużo i nie mówimy też o tym. I to jest kolejna rzecz. Wstyd siedzi w cieniu. Wstyd siedzi w cieniu jak taka tajemnica, a naprawdę ty jesteś pięknym człowiekiem i to, że ty masz jakieś takie rzeczy jak ciemna strona księżyca, których nie akceptujesz, to z jednej strony, no okej, można stawać się lepszą wersją siebie, ale przez to tak naprawdę nie rozwijasz skrzydeł, tak? Bo boisz się, tak bardzo boisz się zajrzeć do tej ciemnej piwnicy, że po prostu to no właśnie trzyma cię w tych takich boksach startowych i może jutro, może kiedyś, bo ja zawsze, bo ja coś, bo ja nigdy, bo ja nie powinnam, bo ja generalnie nie jestem dość dobra, tak? I z czym do ludzi. Więc naprawdę tutaj jakaś taka z latarką miłości, słuchajcie, naprawdę i akceptacja tego, bo to i jakby później dążymy do tego, żeby była akceptacja. Akceptacja, miłość, tak? Mówi się o tym wszelako, tak? Ale akceptacja i miłość naprawdę robi bardzo, bardzo dużo. I tu nie o to chodzi, żeby teraz robić złe rzeczy. Znowu, sumienie, tak? Jeśli masz jakiś swój rys, jakiś kręgosłup, jakieś takie zasady moralne, to wtedy, kiedy wychodzisz poza schemat, poza coś, nie wiem, kogoś obmówisz, kogoś oszukasz, jesteś niegrzeczna, niemiła, na kogoś tam nakrzyczysz i to nie mieści się w Twoich zasadach moralnych, no to wpada, prawda, sumienie, no i Ci mówi. I Ty masz takie poczucie winy, tak? Teraz przechodzę do poczucia winy. Słuchajcie, ale poczucie winy jest trochę lżejsze, bo to dotyczy Twojego zachowania. I tutaj byłabym za tym, że to jest dobre i zdrowe, tak? Bo poczucie winy w granicach oczywiście normy, też nie toksyczności, pomaga Tobie przeanalizować, co zrobiłeś i dlaczego tam Cię coś gryzie, tak? Bo, no nie wiem, bo okłamałeś mamę, bo nakrzyczałeś na dziecko, tak? I to gryzie cię, gniecie, więc nie zamiataj pod dywan, tylko naprawdę po dorosłemu, co mogę następnym razem zrobić? Przeproś to dziecko, przeproś tą mamę, można coś zadośćuczynić, tak? Można naprawić, można przeprosić po prostu.
I jak nie osobiście, nawet radykalnie, tak? Bo czasem te przeprosiny to są takie na siłę, ale znowu, ważne są intencje, tak? Więc przepraszajmy szczerze i następnym razem, co możemy zrobić inaczej, tak? Jeśli cię gniecie, no to coś jest nie tak, więc co następnym razem możemy być milsi, być bardziej uprzejmi, albo w drugą stronę stawiać granice, ale w sposób kulturalny, w sposób fajny, w sposób nie narzucający się, w sposób taki niechamski, nieagresywny, tak? Można stawiać zdrowo granice, tak? Polecam Wam chociaż trochę liznąć podstawy języka żyrafiego, tak? Gdzie to jest język miłości. Naprawdę można mówić o swoich potrzebach i pragnieniach w sposób nieoskarżający, taki, że ktoś nie czuje się zaraz atakowany, tak? No bo jeśli ktoś się czuje atakowany, oczywiście, że zaczyna się bronić. Więc co Wam radzę? Jeśli Was to gniecie, poczucie winy, poczucie wstydu, poczucie winy jest, no powiedziałabym, lżejsze, bo zawsze możemy pracować nad swoim zachowaniem, tak już powiedziałam, ale to poczucie wstydu. Poszukajcie kogoś, z kim możecie porozmawiać w sposób empatyczny, naprawdę. Czy to przyjaciółka od serca, czy jak nikogo nie masz, porozmawiaj ze słuchawką od prysznica, ale też naprawdę z całego serca polecam Wam trenera radykalnego wybaczania. I pokazanie tych rzeczy, tak, do źródła, tak, co Ci to przypomina na linii życia, gdzie tak miałaś, gdzie poczułaś podobną emocję, tak. Nie odwracajmy się od tego, bo i tak to puka do naszych drzwi. I tak to jest trochę bez sensu, bo możemy się odwracać rok, drugi, a kurczę, życie nam i tak to pokazuje. Poza tym, tak jak powiedziałam, nie odezwiesz się na zebraniu, nie pójdziesz na zumbę, nie wyszalejesz się, nie zrobisz wielu ciekawych rzeczy, które zrobiłbyś, zrobiłabyś, nie mając tego poczucia wstydu, a to naprawdę nikomu nie służy. I praca z poczuciem wstydu prowadzi do akceptacji, prowadzi do miłości, prowadzi do akceptacji też tej części Twojej ciemnej strony, tak, ciemnej strony księżyca, bo my tacy jesteśmy, po prostu tacy jesteśmy. Nie o to chodzi, żeby nad sobą nie pracować, chodzi o to, żeby po prostu wiedzieć, takie są moje mocne strony, takie są moje słabe strony, ale mam prawo do błędu, nawet jeśli powiedziałam jakąś głupotę na zebraniu, okej, stało się, stało się. Pracuję nad tym, nie wiem, następnym razem się po prostu lepiej przygotuję, ale słuchajcie, to nie jest koniec świata. I naprawdę, jeśli ktoś śmieje się po drugiej stronie ulicy, to nie musi dotyczyć nas. Jeśli ktoś śmieje się na zebraniu albo krząknął wtedy, kiedy ty coś mówiłaś, to też naprawdę nie musi dotyczyć was, ciebie. To, co Wam polecam, co stosuję zwykle na sesjach, to jest wirówka, to jest Oderwanie interpretacji od faktu. Co jest faktem, co jest interpretacją naprawdę, bo te interpretacje, które niesiemy od dzieciństwa, bo mama się skrzywiła, kiedy mówiliśmy wierszyk, kurczę, może ją nos zaswędził, może coś. Jakby fakty to jest tylko to, co zarejestruje kamera i obraz, tak? To jest tylko to, dźwięk i obraz. I to jest fakt. A wszystko inne może być w domyśle, tak? I to zależy. To zależy, czy to jest bałagan, czy u mnie jest bałagan. Nie, 3 kubki, ciuchy na łóżku dzisiaj, zaraz sprzątnę. Czy to jest bałagan? Nie, możemy to nazwać po prostu. Dla Ciebie to jest bałagan, dla mnie to nie jest bałagan. Więc oderwanie, tak? To jest interpretacja, to jest fakt, jest mega, mega ważne. Więc słuchajcie, świadomość, obserwowanie swoich emocji, obserwowanie swoich emocji i co Ci to przypomina, ciśnijmy, tak? Bo to jak te drogi neuronalne. Wiadomo, boli, niefajne to jest, ale uciekamy od tego, nie chcemy tego czuć. Kiedy tak się czułaś? Co Ci to przypomina, tak? I naprawdę warto się tym zająć, posprzątać i nie musieć odrabiać tych lekcji w nieskończoność. Kolejna rzecz jest taka, żebyś naprawdę nauczyła się słuchać swojego krytyka wewnętrznego, bo on ci dzianga po prostu takie pierdoły. Podobno statystyki mówią o tym, że aż 80% naszych myśli dziennie to jest krytykanstwo, tak? To jest ten nasz krytyk wewnętrzny, który ci po prostu mówi, marudzi, dziamgoli. No ale to pewnie jest przetrwanie, tak? Tak ta nasza gadzia część mózgu, która po prostu jest za przetrwaniem, jak kiedyś, tak? Nie musieliśmy być szczęśliwi. Ważne, żeby po prostu nie robić niczego nowego, ciekawego, żeby się nie rozwijać, żeby po prostu przetrwać, tak? Mieć pełny brzuch i przetrwać. Więc zaprzyjaźnienie się z tym krytykiem wewnętrznym, filmik też mogę Wam podlinkować, bo nakręciłam o tym odcinek. Warto jest, żeby zaprzyjaźnić się tak naprawdę z krytykiem wewnętrznym, jakby on nie minie, on jest częścią nas i ma też funkcje dobre dla nas, pożyteczne. Ważne, żeby po prostu nie dominował nad nami, żebyśmy po prostu umieli sobie z tym poradzić. Kolejna sprawa jest taka, żeby wziąć odpowiedzialność. Słuchajcie, wzięcie odpowiedzialności jest tak naprawdę kluczowe i wymagające do tego, żeby wyjść ze świata ofiar, tak? Choćby tyle, choćby po prostu jak najmniej, ale gdzie jest moja odpowiedzialność? Gdzie jest moja odpowiedzialność w tym, co się dzieje, tak? Bo choćby 10%, tak? Bo kiedy jesteśmy w świecie ofiar i oglądamy się na cały świat, on mi to zrobił, przez nich to, ja nie mogę, ja już jestem taka, inna, nie mogę, tak? Jest po prostu tkwieniem w świecie ofiar, więc wzięcie po dorosłemu za siebie, za bary, za życie odpowiedzialności jest tutaj mega, mega ważne. Kolejna sprawa, którą możesz zrobić przy pracy nad wstydem, słuchajcie, weźcie sobie kartkę I napiszcie wszystkie osoby, którym zawiniliście, którym zrobiliście coś złego, tak? Taki po prostu rachunek sumienia, tak? Możecie do tego wrócić, możecie przeprosić, możecie zadośćuczynić, możecie wyjaśnić, możecie porozmawiać, możecie spróbować to naprawić. Po dorosłemu i bardzo dojrzałe. No i bycie na bieżąco ze swoimi emocjami, tak? Nie pod dywan, tylko na bieżąco, tak? Nazywanie swoich emocji, potrafienie tego nazwać, tak? Jak ja się z tym czuję, ciało też nie kłamie, więc kiedy ściska cię w gardle, kiedy masz jakieś ociężałe ramiona, kiedy po prostu nie wiadomo, coś dzieje się z twoimi jelitami, z twoim brzuchem, z kolanami, z całym ciałem, ciało nie kłamie, tak? Więc nazwij tą emocję po to, żebyś wiedział, jak z tym pracować. Więc ta sama obserwacja jest mega ważna. My się tego nie nauczyliśmy. Nikt nas tego nie uczył, tak? W szkole, w domu. Nikt nas tego nie uczył. A zresztą mam takie wrażenie, że rodzice przynajmniej kiedyś lubowali się w tym, żeby wpędzać dzieci w poczucie winy i zawstydzać, tak? I jak mogłaś, dziewczynki to, chłopcy nie to, po co się tak marzysz, jak mogłaś, przyniosłaś mi tyle wstydu. I ogólnie wpędzanie w nas, że nie jesteśmy tacy, jak powinniśmy być, no pewnie coś im to dawało, tak? Pewnie im dawało to, żeby nie czuć samemu, tak? Że sami po prostu nie sprawdzają się w pewnych kwestiach i przede wszystkim nie mają dostępu do swoich emocji. Ale dzisiaj są fantastyczne tak naprawdę czasy, możemy być takim pokoleniem, który już coś z tym zrobi i tak naprawdę, no nie wiem, wychowa fajne pokolenie i da dobry przykład, żeby się nie odwracać właśnie od tych emocji i żeby coś z tym zrobić. Słuchajcie, wstyd jako emocja naprawdę jest bardzo ciężka, bardzo trudno z tym pracować, bo trudno jest dojść do tego, że coś mogę z tym zrobić. Nam się wydaje, że to jest takie na stałe. Na stałe nie jestem fajna, na stałe nie jestem dość dobra, na stałe nie nadaję się, jestem gorsza od innych. Ale naprawdę można z tym pracować, tak jak pracowaliśmy 40, 50 czy 20 lat nad tym, że nie jest okej z nami. Tak pracując nad tymi nowymi ścieżkami neuronowymi, tak jak autostrada, można wyjeździć nowe schematy, nowe przekonania, tak? I tutaj też radykalne wybaczanie pomaga, tak? Żeby zobaczyć te schemaciki, popracować nad przekonaniami, a potem, słuchajcie, ćwiczyć. Niestety ćwiczyć, bo nie udało się chyba nikomu zrobić sześciopaku raz na zawsze i po prostu te mięśnie, jak na siłowni, trzeba ćwiczyć, trzeba sobie mówić fajne rzeczy, trzeba jakby zdawać sobie sprawę właśnie ze swojego cienia, ale pielęgnować wspaniałe rzeczy i Starać się być fajną osobą, która idzie w rozwój, tak? A jeśli coś po prostu poszło nie tak, to zwyczajnie przyznać się po ludzku, po dojrzałemu. Nie przyszło mi, nie poszło mi, nie dałam rady, źle się zachowałam, źle Ciebie potraktowałam, nakrzyczałam, oszukałam. Więc po dojrzałemu, tak? I fajnie jest tak z punktu widzenia duchowego wybaczyć naprawdę. Słowo harcerki. To, kiedy my poczujemy tą lekkość, kiedy zostawimy ten ciężar, te kamory, które nosimy, bo po prostu oglądamy się na innych, niesiemy po prostu tą zadrę i ja mu nie wybaczę, ja mu nie wybaczę, ja mu nie dam rady, ja mu nie odpuszczę, tak? To wybaczamy dla siebie i to jest proces. Wybaczamy dla siebie duchowo. Wszystko nie dzieje się nam, ale dla nas. I to jest piękne, ale to jest naprawdę powolny proces i my wszystko musimy poczuć, tak? Wszystko musimy poczuć i uwolnić powoli, powoli. Ale co chcę powiedzieć, że po duchowemu jakby idziemy po tą radość i po tą wolność i po to poczucie ulgi, ale po ludzku naprawdę, jeśli ktoś cię oszukał, idziesz do sądu, tak? Idziesz i walczysz o to zadośćuczynienie, ale jak już nie ofiara, tylko wyprostowana, tak? Wyprostowana osoba, która wie, czego chce, wie, po co to chce, dlaczego to chce i umie jakby walczyć o swoje, a nie kuli się jak ofiara. Więc to wyjście z poczucia winy, wyjście ze świata ofiar jest mega ważne. Jeśli trochę rezonują z Tobą te treści, kliknij, subskrybuj, daj komentarz. Bardzo jestem ciekawa zawsze Waszych komentarzy. Bardzo chętnie na nie odpowiadam. Bardzo dziękuję za dzisiaj, jeśli dotrwaliście do końca. No i co? Jak Cię zawoła, czekam tutaj na Ciebie. Buziaki. Pa!